C D D, kurwa. <laughs> C D. My jesteśmy krasnoludki. <laughs> Nie umiemy pić wódki. La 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 la. La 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 la. Pisiteo, Jeju. Halo? Halo? Czy mnie słychać? Czy mnie widać? Halo, halo, halo. Halo, skarbie. Oż kurwa. Witam bardzo gorąco i serdecznie. Przed nami kolejny dzień ze skokami narciarskimi. Wczoraj z przyczyn osobistych niestety nie wyrobiłem się na turniej Pucharu Świata, ale dzisiaj powracamy. Powiadomiłem do komunikacie, że do dwudziestego piątego listopada aktualizacja gry. W poczekalni będziemy znowu Lolo. A my, proszę Państwa, przenosimy się na dzisiejsze emocje, czyli przymiarkę do kolejnego konkursu w ramach drużynowego turnieju Polski. Dzisiaj e, znowu dwa konkursy treningowe, dwa konkursy, dwie skocznie treningowe indywidualnie. E, najpierw będzie skocznia w Zakopanem, a w drugiej części będzie z Young Joką dzisiaj. Czyli dość ciekawe doświadczenie. Zaczniemy od Zakopanego, bo ta skocznia przyjemniejsza, bo polska skocznia. Rozmiar skoczni sto czterdzieści metrów. Kurwa. Zaczynam od tej kamery. Ale to bez różnicy. Dziesiąta belka startowa. Lecimy. Lecimy z tym, proszę Państwa. Zerkamy, jak to się rozpocznie. Dobry skok w miarę. sto dwadzieścia osiem i pół metra. Zaczynamy od leczenia pojedynczego.
Dziesiąta belka startowa, ca-, ym, taką belkę nam ustawiono. Drugi skok też na tym poziomie, co poprzedni, sto dwadzieścia dziewięć metrów, noty po dziewiętnaście i pół, więc warunkowo podwójne. Warunkowo, jeśli następny skok będzie dawał zaliczenie. No ba. Yy, tym razem sto trzydzieści trzy i pół metra. A więc mamy na koncie już, yy, pięć zaliczeń w tym momencie. Więc możemy odetchnąć z ulgą, bo już jesteśmy na półmetku zaliczenia tego etapu. Pierwszego etapu z czterech, pamiętamy. Teraz potrójne zaliczenie sto trzydzieści siedem metrów i jest szansa, że za-, następny skok da już zaliczenie końcowe tego etapu. Jest na to duża szansa, więc oczywiście trzymamy kciuki, żeby tak się stało. Hmm, musi być sto trzydzieści pięć metrów i jest sto trzydzieści pięć metrów, więc zaliczone. sto trzydzieści pięć i pół. Ciąg dalszy nastąpi.